Posiadasz MacBooka i chcesz przyspieszyć swoją codzienną pracę? W tym wideo pokażę Ci kilka funkcji podczas użytkowania tego laptopa, o których musisz wiedzieć. Po pierwsze, ikonki na górnym pasku. Możesz je ułożyć według własnego uznania. Wystarczy przytrzymać przycisk Command i przestawić je tak, jak Ci się podoba. Fajnie widzieć procent baterii. Wystarczy przejść do centrum sterowania, zejść do zakładki bateria oraz przełączyć pokazuj procent. A jeśli chcesz zapisać jakiś tekst z internetu, to nie musisz go kopiować i wklejać w notatki. Wystarczy go zaznaczyć i przyciągnąć na pulpit, a utworzy nam się w ten sposób notatka. A jak aktywować klawiaturę emoji? Wystarczy nacisnąć Command, Control i spację, aby wyświetlić panel emoji. Dawno minęły czasy przechwytywania całego ekranu Maca. Wystarczy nacisnąć klawisz Command, Shift plus pięć, aby uzyskać dostęp do wielu opcji. Warto też zmienić działanie gładzika na takie standardowe, jakie znamy w laptopach, czyli na stuknięcie, a nie kliknięcie palcem. A jeśli ciągle się mylisz z używaniem Command i Control, wejdź w zakładkę klawiatura i klawisze modyfikujące i wtedy możesz zmienić, jaką czynność ma wykonywać dany klawisz, żeby było Ci wygodniej pracować. Zasubskrybuj koniecznie ten kanał po więcej, no i sprawdź naszą ofertę MacBooków na w w w kropka rnew kropka p l. To sprzęty, które możesz kupić z gwarancją aż do trzydziestu sześciu miesięcy, no i masz też trzydzieści dni na zwrot produktu.